Największym cudem jest po prostu samo istnienie, życie. Cudem jest to, że jesteś, żyjesz i Twoja moc osiągnięcia wszystkiego, czego pragniesz. Cudem jest to, że nie ma żadnych ograniczeń. Możesz stworzyć wszystko. Ograniczenia stwarzasz tylko Ty, poprzez to, na ile sam sobie pozwalasz, co jesteś w stanie sobie wyobrazić, w co uwierzyć i o co prosić. Największym cudem jest po prostu samo istnienie, życie. Cudem jest to, że jesteś, żyjesz i Twoja moc z osiągania wszystkiego, czego pragniesz. Cudem jest to, że nie ma żadnych ograniczeń. Możesz stworzyć wszystko. Ograniczenia stwarzasz tylko Ty, poprzez to, na ile sam sobie pozwalasz, co jesteś w stanie sobie wyobrazić, w co uwierzyć i o co prosić. Największym cudem jest po prostu samo istnienie, życie. Cudem jest to, że jesteś, żyjesz i Twoja moc osiągnięcia wszystkiego, czego pragniesz. Cudem jest to, że nie ma żadnych ograniczeń. Możesz stworzyć wszystko. Ograniczenia stwarzasz tylko Ty, poprzez to, na ile sam sobie pozwalasz, co jesteś w stanie sobie wyobrazić, w co uwierzyć i o co prosić. Największym cudem jest po prostu samo istnienie, życie. Cudem jest to, że jesteś, żyjesz i Twoja moc osiągnięcia wszystkiego, czego pragniesz. Cudem jest to, że nie ma żadnych ograniczeń. Możesz stworzyć wszystko. Ograniczenia stwarzasz tylko Ty, poprzez to, na ile sam sobie pozwalasz, co jesteś w stanie sobie wyobrazić, w co uwierzyć i o co prosić. Możesz zapisać się na kurs stworzony na podstawie książki Tworzenie pieniędzy – klucze do obfitości. Link do kursu jest w opisie. Zapraszam.